Witam! Siema! Siemano, z tej strony Kuba Zuzak i witam was na kanale Kuba Zuzak. No i dziś po prostu troszkę spokojniej, bo tak jak widzicie po nazwie, będzie to Q and A, wyczekiwane Q and A przez niektórych. Stwierdziłem, że muszę takie coś nagrać, ponieważ ostatnie Q and A u mnie na kanale było gdzieś około rok temu. Teraz na pewno jest tu trochę nowych osób, które może, być może, możliwe, że tak będzie, że będą, że będą chciały po prostu mnie poznać lepiej. No i odpowiem tutaj na kilka pytań, które mogliście mi zadawać na Instagramie, na story i tutaj też na karcie społeczności na YouTubie. Zadałem wam, da, wybrałem około trzydziestu pytań, na które teraz postaram się wam odpowiedzieć. No i co? No, za się lecimy. Pierwsze pytanie od Ola do lata dziewięć dwa. Skąd pomysły na TikToki? Z piątnicy, no bo skąd? Dobra, sorry, musiałem to powiedzieć. Po prostu mam bardzo zrytą banię, wymyślam sobie to, jakieś głupie scenariusze, mam bardzo dużą wyobraźnię, pojebaną wyobraźnię i przekładam to na TikToki, które no są pojebane po prostu, są pojebane. To są w większości scenariusze, które sobie tam wymyślam. No jest zajebiście, co nie? Kolejne pytanie od Qertonowy Querton dziewięć pięć zero trzy. Skąd wybierzecie takie nazwy? Co się stało z kiblem po tym, jak osiągnął rekord Guinnessa? Wyleciał w powietrze. Wsadziłem taką wielką petardę w niego i wyjechałem go. Zapomniałem tego nagrać po prostu. I nie no, tak na serio, to moja babcia sobie go wmontowała do kibla. Tyle, koniec historii. Nie będzie już niestety filmów z kiblem, naszym sławnym, pięknym, białym, wspaniałym kiblem, bo jest po prostu wmontowany już do łazienki i tyle, chyba że tam coś nagram. Pytanie od Miko Bubak jeden dwa dwa jeden. Czy będzie kontynuacja nie paradokumentów, szczególnie filmu z przeklętą kucharką? Nie. W tej chwili nie będzie, po prostu już nie mam chęci tego nagrywania. Poprzednio jak nagrywałem te odcinki, one sprawiały mi przyjemność, teraz już mi nie sprawiają przyjemności. Męczyło mnie to strasznie już, teraz mam inny content. Może kiedyś to wróci, zobaczymy, jak przyjdzie jakiś dzień, że się obudzę i zachce mi się znowu tego nagrywać, no to nagram. Logan Pro Zero. Ile zarabiasz na YouTubie? Dużo ludzi z tego, co widziałem po komentarzach, z tego, co widziałem po wiadomościach na live'ie, na TikToku, dużo ludzi myśli, że bardzo dużo zarabiam na YouTubie, bo mam bardzo duże wyświetlenia na shortsach i dodaję bardzo często shortsy. Tak nie jest, bo shortsów się dużo mniej zarabia niż na takie, wiecie, główne, długie filmy na YouTubie. Zarabiam między z samego YouTube'a między siedem a dziesięć tysięcy złotych. Pytanko od Kubax siedem cztery dwa trzy. Skąd pasja do nagrywania, od kiedy mniej więcej miałeś taką pierwszą chęć do tego? Ja już takie głupie filmiki nagrywałem w gimnazjum, można by powiedzieć. Mój pierwszy kanał był taki, że to było chyba w gimnazjum gdzieś, początkiem liceum. Zrobiłem sobie kanał na YouTubie, zacząłem nagrywać jakieś tam strzały na bramkę. Później miałem kanał z moimi kolegami i przejąłem to później sam, zacząłem sam nagrywać, no jakoś to tak idzie na razie. U P X W, ile wyciskasz na klatę? Mordo, wszystko. Ciężarów na siłowni brakuje. A tak na serio osiemdziesiąt kilo, cztery serie po sześć powtórzeń robię. Lecimy do sety! Pytanko od kociaczek przystojniaczek. <laughs> Jezu, Macie te nazwy, serio. Co według Ciebie najbardziej wpływa na to, że ludzie chcą oglądać Twoje filmy? To, że mam dobry kontakt z widzami, w sensie, że dbam o Was, często odpowiadam Wam na komentarze, dużo serduszek przypinam pod komentarzami, czytam Wasze komentarze i to mówię około godziny, półtora godziny dziennie. Widzę, że to chyba doceniacie, mam jakąś tam więź z widzami. Klara cztery dziewięć zero dwa trzy. Czy masz dziewczynę? A czy wyglądam na kogoś, kto ma dziewczynę? Nie, no nie mam dziewczyny. Ram Forever pięć dziewięć sześć zadał mi tu siedem pytań, aż mi zadał, ale ja tutaj po prostu odpowiem na jedno. Mówię, że jest jeszcze dużo innych pytań, więc tutaj odpowiem na jedno, które sobie wybrałem. Aha, ile masz braci? Mam trzech braci, Michała, Rafała, Dawida. Michał jest dwa lata młodszy ode mnie, Rafał jest sześć lat młodszy ode mnie, Dawid jest dziesięć lat młodszy ode mnie. Pytanie od Budnik Kuba. Srałeś dziś? K***a mordo. Oczywiście, że tak. Codziennie rano, kubka z rana jak śmietana. Dzień bez kupy, dzień stracony. Muszę się wysrać, żeby mieć dobry dzień. Szczególnie jak jeszcze kawkę sobie gdzieś z rana wypiję, to wow! Nie chciałbyś być w tym kiblu. Pytanie od Amelia Stanik czterdzieści czterdzieści. Pytanie, czy miałeś kiedyś taką chęć do przestania nagrywania na TikToku lub na YouTubie? Miałem, miałem, miałem. Z samego początku TikToka. Jak zaczynałem nagrywać na TikToku, tam jakieś nie miałem rewelacyjnych wyświetleń i faktycznie nie chciało mi się po jakimś czasie troszkę nagrywać, bo myślałem, że to nie dla mnie. Później jednak zacząłem nagrywać swoje jakieś rzeczy, wiecie, swój content i to poszło, co nie? Pój trzy osiem cztery ny. Nagrasz kiedyś własną piosenkę? Nagram, oczywiście, że nagram. Mówiłem wam to nieraz, to będzie specjal na jeden milion na YouTubie. Jeżeli utrzymam cały czas ten przyrost subskrybentów, no to może, może, może ten jeden milion będzie w następnym roku. Pytanie od projekt zero zero F F B trzy. Czy masz kobietę i czy ktoś ci mówił, że masz zajebistą wyobraźnię? Tak jak wcześniej mówiłem, nie mam kobiety, nie mam dziewczyny, ale tutaj bardziej mi chodziło o to pytanie, czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz zajebistą wyobraźnię? Tak, bardzo dużo ludzi mi to mówi, szczególnie jak widzę komentarze, że na przykład samo to, że skąd bierzesz takie pomysły, dlaczego masz taką głupią wyobraźnię, no po prostu no... Od zawsze taką miałem, Bozia mi taką wyobraźnię dała. Sonic Wachowski, jak będzie wyglądać koniec świata? Koniec świata moim zdaniem będzie wyglądał tak, że na ziemię spadnie wielki kibel. To będzie taki potwór, chodzący kiblopotwór. Z niego będą wypadać małe kible. Nie skibidi toilet, tylko po prostu duży potwór kibel. No i opanują świat i roz... ziemię gównem zaleją. Pytanie od Deret Wolf sześć. Czy byś wyzerował żubrówkę na filmie? Mordo! Kurwa, oczywiście, że tak. A tak na serio nie, bo jestem ci w piciu alkoholu, rzadko piję alkohol i nienawidzę wódki. Nie dam rady, po prostu muszę przepić, nie dałbym rady wyzerować żubrówki niestety. Filip Sikops. Jakiej rasy jest twój pies? Mój pies to jest kundel, Watman. Dobrze go znacie, znaczy większość ludzi dobrze go zna. Watman to jest kundel. Pytanie od Gibord Grażer sześć dziewięć. W ogóle masz za Profilowe, tutaj widzę, że stary, oblewający się mlekiem. Zajebiste profilowe. Jaki jest twój rekord w siedzeniu na kiblu? Po pięciu minutach siedzenia na kiblu nogi odmawiają posłuszeństwa, w sensie uda, mam takie mrówki. Cierpną mi strasznie nogi, jak siedzę długo na kiblu. Jezu, o czym my gadamy w ogóle? Po prostu jak miałem srakę, to może z dziesięć minut siedziałem najdłużej. Wiesz, jak, jak ja idę do kibla, to jest szybka akcja, tu nie ma na co czasu tracić. Siadam, pff, wychodzę. Wajk I N G się pyta. Dokończysz Foresta albo zaczniesz jakąś nową grę? Foresta raczej już nie dokończę, bo samemu mi się już nie chciało troszkę w niego grać. Po trzech odcinkach zrezygnowałem, ponieważ znudziło mi się to troszkę. Jeżeli chodzi o to, czy zacznę nową grę, tak, będziemy grać, ale w horrory. Jeżeli będę zaczynał jakąś serię z horrorami, dam wam znać, żebyście mi pomogli wybrać grę. Jakub Kaczmarek F osiem D L pyta, powiedz coś o piłce nożnej, jaki klub lubisz, Messi czy Ronaldo? Ja wam powiem tak, gram w piłkę sam, interesuję się piłką, oglądam bardzo często mecze. Ja kibicuję Barcelonie i od dziecka kibicuję Barcelonie. W Polsce nie kibicuję żadnej drużynie z ekstraklasy. Drużynie tutaj z okolic, której kibicuję, to są Karpaty Krosno, bo mieszkam koło Krosna, czasami chodzę na mecze, no to Karpatom Krosno kibicuję. Zawsze będę za Messim, bo gra w Barcelonie, ale Ronaldo też lubię. Jestem za Barceloną, ale Real też lubię. Michał osiem siedem dziesięć pięć się pyta, no jak, jaki był twój pierwszy odcinek na YouTubie? Mój pierwszy odcinek na YouTubie to jeszcze nie był na tym kanale, jak strzelałem w bramkę jakąś tam koło domu. Bodajże tam w taką małą bramkę strzelałem, to chyba był mój pierwszy filmik na YouTubie, jak strzelałem. To chyba się nazywało Jakoś Wyjdzie, czy coś takiego ten filmik się nazywał. Kiedyś myślałem, ja go chyba mam na starym kompie zapisanego, kiedyś wam go może pokażę, dodam go w ogóle na mój kanał, tak na bekę, żebyście sobie zobaczyli, jak mój pierwszy film wyglądał. Katarzyna Krzepkowska trzy siedem trzy pięć. Ile czasu nagrywasz dziennie? Codziennie nagrywam dwa shortsy, jednego TikToka, staram się od poniedziałku do piątku, w sensie, bo tak jak mówię, potrzebny jest czas na odpoczynek. Shortsy, TikToki łącznie nagrywam z godzinę plus dwie godziny na montowania i często dłuższy film. No to z godzinę można tak powiedzieć średnio cztery pięć godzin nagrywam. Mtynka Roespon End. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, jak nie to sorki. W jakim wieku chciałbyś skończyć karierę? Czy ja wiem, czy to można karierą nazwać? To jest po prostu, no lubię nagrywać, to jest moje hobby. Ale no jeżeli tak, tak to nazywacie, no to chciałbym nagrywać jak najdłużej. Póki moje filmy będą was śmieszyć, będę widział, że jest w miarę dużo ludzi, których śmieszą moje filmy, będę jeszcze nagrywał. Po czasie, jeżeli zauważę, że już jest tego mniej, wtedy zakończę to. Na razie jest fajnie, jest dużo bardzo ludzi, którzy lubią mnie oglądać, ja sam to lubię robić. A jeżeli przyjdzie taki dzień, że powiem sobie, że tyle, dość, trzeba coś innego w życiu zacząć robić, wtedy, wtedy skończę karierę, jedno karierę. User Y D cztery H Q cztery P S siedem J. Jeżeli miałbyś chodzić do normalnej pracy, to do jakiej? Byłbym W F istą, ponieważ ja mam plan B. Kiedyś to był mój plan A, zanim jeszcze nie byłem, nie działałem tak bardzo w internecie. Zacząłem studiować wychowanie fizyczne. W międzyczasie doszło do tego, że no jestem tu, gdzie jestem, w sensie, że nagrywam na YouTubie, nagrywam na TikToku i te priorytety moje na, na tą chwilę się zmieniły. Pytanie od Jankowski. Podłoga, podłoga. Czym się wozisz? Wożę się rowerem albo taczkami z silnikiem rakietowym. Nie no, kupiłem sobie ostatnio, w sumie niedawno, Forda Mustanga. Teraz wam tutaj może gdzieś zdjęcie pokażę, jak on wygląda. No i on tak wygląda. I się jeżdżę nim.
No i jest fajnie. Pytanie od Maja Kasprzyk pięć. Co myślisz o grupie Fani Kuby? Pozdrowisz. Pozdrawiam cię, Maja. Co myślę o grupie Fani Kuby? To jest grupa na Instagramie, która powstała ze streamów na TikToku. Myślę, że jest to fajna grupa, jest tam dużo fajnych osób. Pozdrawiam tam wszystkich serdecznie. Często piszemy sobie tam. Jeżeli ktoś tutaj z YouTube'a chce na tą grupę, to może do mnie napisać na Instagramie i ja was po prostu na tą grupę dodam. Pytanie od Wiktora nie wiem jeden. Czy lubisz piwo? Jak tak, to jakie? Mordo, ja kocham piwo! Kocham piwo! A jeżeli chodzi jakie piwo lubię, to każde. Nie no, najbardziej oczywiście te wszystkie zielone, czyli Lecha, Carlsberga, Heinekena, yy, Kasztelany lubię, Tyskie, Żubry, k***a, no piwko to piwko, co nie? Pytanie od Dominik Wójcik dziewięć dwa trzy jeden siedem jeden. Ile czasu poświęcasz na montowanie jednego odcinka na YouTubie? Różnie to bywa, zależy jaki to jest film, ale tak myślę, że od około ośmiu do dziesięciu godzin. Pytanie od Spikey trzy trzy dwa zero. Czy wiedziałeś, że będziesz tak popularny? Nie wiedziałem, serio. Tak jak wam mówię, jak zaczynałem nagrywać na TikToku, na początku to nie szło, chciałem to już machnąć, już zdecydowanie skończyć z tym, bo tak jak mówiłem wam też wcześniej, zaczynałem dużo wcześniej na YouTubie. Chciałem to po już, bo myślałem, że nic z tego nie będzie, ale dałem sobie wtedy, pamiętam, ostatnią szansę. No ale tak jak mówię, nie spodziewałem się tego. Jakub W jeden off P. Ile czasu średnio nagrywasz jeden odcinek na TikToka? Jeden odcinek na TikToka, no to też to różnie bywa, zależy jaki film, ale taki wiecie, scenkowy, no to z pół godzinki myślę. Z pół godzinki, dwadzieścia minut, z pół godzinki jeden film. N jeden G H T. Czy masz jakieś przezwisko, nick? Większość na mnie mówi Kuba. W liceum, w gimnazjum, w podstawówce większość znajomych mówiła po prostu na mnie po nazwisku Zuzak. Pani WF-istka w podstawówce mówiła na mnie Zuzi, to też wam kiedyś mówiłem. Zuzia też na mnie często mówiła. Zazwyczaj to jest po prostu Kuba, Kubik, na o Kubik jeszcze czasami do mnie mówią, Kupson, Tikuś. <laughs> No i tak. Tikuś od TikTokera, TikToka. No i mordeczki, to na tyle w tym filmie. Wybrałem tam ponad trzydzieści pytań, na które przed chwilą właśnie odpowiedziałem. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Możecie łapeczkę zostawić. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Siemano!